Usłyszą nas.
Pod nami jest chyba banda dezerterów.
To koniec! Oni na pewno ukradną nam całe zbiory.
Przygotujmy plan ucieczki.
U nas wszystkie plany wymyśla dowódca Paweł.
Gdybyście mieli skrzydła jak my, z łatwością byśmy uciekli tym złodziejom.
Właśnie. Wiem, jak nas uratować. Posłuchaj. Guciu, ty i ja będziemy sterować.
A my? Jaka jest nasza rola?
Wy, koledzy, weźcie głęboki wdech i trzymajcie się.
Czemu to tak długo trwa? Nie gapcie się, tylko ich zatrzymajcie!
Patrzcie!
Ech! Strącić ich!
Au, dlaczego to zawsze ja muszę być poszkodowany?
Guciu, leć za mną do tych wysokich traw!
Uciekną nam!
Juhu! Zgubiliśmy ich!
Hurra!
Guciu, twoja torba!
Ojej, to doprowadzi dezerterów prosto do mrowiska!
Niekoniecznie! Możesz mi podać swój patyk?
Trzymam!
No dobrze. Teraz, Guciu, podaj mi torbę.
Dowódco Maju!
Guciu, dasz radę dolecieć z mrówkami do mrowiska?
Maju!
<laughs> Te ich torby mają dziurawe dna. I bardzo dobrze. To nas zaprowadzi prosto do ich mrowiska. <laughs> Mam dosyć tej przeklętej łąki. Wracamy do domu.
Nigdy nie damy rady bez Mai i bez naszego generała!
Właśnie, że damy!